W dzisiejszym wydaniu Wiadomości zobaczymy między innymi Kraj NATO gotowy wysłać wojska na Ukrainę, to druga armia sojuszu. Trump wycofuje się ze swoich deklaracji, pokoju jednak nie będzie. Spięcie na linii Niemcy-U S A to źle wróży dla NATO. Ja mam na imię Piotr, a to jest kanał Wiadomości, dlatego jeśli chcecie być na bieżąco, zachęcam do subskrypcji. Wiele emocji wzbudziła wczorajsza wizyta prezydenta Ukrainy w Białym Domu, której ten raczej nie zaliczy do udanych. Po wyjściu z gabinetu owalnego obaj przywódcy udzielili jednak wywiadów, które przedstawiły nam punkt widzenia Zełenskiego oraz Trumpa. Wołodymyr Zełenski na start został zapytany, czy planuje przeprosić prezydenta Trumpa za swoje zachowanie. Jestem bardzo wdzięczny Amerykanom za wsparcie. Zrobiliście bardzo wiele. Jestem wdzięczny prezydentowi Trumpowi i dwupartyjnemu wsparciu Kongresu. Zawsze byłem bardzo wdzięczny wszystkim naszym pracownikom. Bardzo nam pomogliście od samego początku, podczas trzech lat inwazji na pełną skalę. Pomogliście nam przetrwać. Tak czy inaczej, jesteśmy strategicznymi partnerami. Myślę, że musimy być bardzo szczerzy i bezpośredni, aby zrozumieć się nawzajem, ponieważ jest to bardzo potrzebne dla nas oraz prezydentowi Trumpowi. Jestem pełen szacunku, że chce zakończyć tę wojnę, ponieważ my na Ukrainie jesteśmy w tej wojnie. Jesteśmy w tej bitwie, bitwie o wolność, o nasze życie. Więc mówię tylko, że myślę, że musimy być po tej samej stronie i mam nadzieję, że prezydent jest po naszej stronie razem z nami, a to jest bardzo ważne. Innego zdania jest jednak sekretarz stanu Marco Rubio, który stwierdził, że to Zełenski powinien przeprosić Trumpa i że jego wizyta w Białym Domu poszła fatalnie. Mówię to, bo tego nie widzicie. Widzieliście tylko koniec. Widzieliście to, co się stało dzisiaj. Nie widzicie wszystkiego, co do tego doprowadziło, więc pozwólcie mi wyjaśnić. Prezydent wyraził się bardzo jasno, prowadził kampanię w tej sprawie. Uważa, że ta wojna nigdy nie powinna się rozpocząć. Uważa, i ja się z tym zgadzam, że gdyby był prezydentem, nigdy by do niej nie doszło. Teraz jesteśmy tutaj. Próbuję zakończyć ten konflikt. Wyjaśniliśmy bardzo jasno, jaki jest nasz plan wobec Rosji przy negocjacjach. Chcemy sprawdzić, czy pokój jest możliwy. Oni to rozumieją. Rozumieją również, że to porozumienie, które miało zostać dziś podpisane, miało być porozumieniem, które wiąże Amerykę gospodarczo z Ukrainą, co dla mnie, jak wyjaśniłem i myślę, że prezydent nawiązał do tego dzisiaj, jest na swój sposób gwarancją bezpieczeństwa, ponieważ jesteśmy zaangażowani. To nie my, to nasze interesy. To wszystko zostało wyjaśnione. To wszystko zostało zrozumiane. Niemniej jednak w ciągu ostatnich dziesięciu dni w każdym spotkaniu z Ukraińcami pojawiały się komplikacje, w tym publiczne oświadczenie prezydenta Zełenskiego, ale oni nalegali na przyjazd do Waszyngtonu. To porozumienie mogło zostać podpisane pięć dni temu, ale oni nalegali na przyjazd do Waszyngtonu i było bardzo, powinno być bardzo jasne na zrozumienie, nie przyjeżdżajcie tutaj i nie twórzcie scenariusza, w którym zaczniecie nas pouczać o tym, jak dyplomacja nie zadziała. Prezydent Zełenski podążył w tym kierunku i w rezultacie zakończyło się to przewidywalnym rezultatem. To niefortunne. Nie tak miało być, ale taką drogę wybrał. I myślę, że szczerze mówiąc, wiesz, wysyła swój kraj do tyłu, jeśli chodzi o osiągnięcie pokoju, czego ostatecznie chce prezydent Trump. To zakończenie tej wojny. Był on bardzo konsekwentny w tej kwestii.
Dalej Zełenski wypowiedział się na temat przyjaźni, a raczej jej końca między U S A a Ukrainą, gdzie wypomniał Trumpowi słowa o ukraińskich żołnierzach czy o tym, że jest dyktatorem. Kiedy mówią na przykład, że Ukraina jest prawie zniszczona, że nasi żołnierze uciekli, że nie są bohaterami, że Ukraina straciła miliony cywilów, że jej prezydent jest dyktatorem. Jaka jest reakcja? Nie chodzi tu o mnie. Reakcja jest taka, że gdzie jest nasza przyjaźń między Ukrainą a Stanami Zjednoczonymi? To się nie udaje. Dlatego nie chcę stracić partnerów w U S A. Powiedziałem to przez telefon. Mieliśmy inne rozmowy. Spotkanie w Monachium i prosiłem, bądźcie poprawni. Chcę być uprzejmy. Bądź poprawny z tym numerem, kiedy mówisz o liczbie. Każda osoba jest ważna. Kiedy mówisz o milionie strat, nie mamy żadnego miliona strat. Kiedy mówisz o terytoriach, może niektórych terytoriach i tak dalej, to nie tylko terytoria, to domy, to życie ludzi. Ich ojcowie, matki, krewni, dziadkowie zginęli podczas tej wojny. Podczas tej wojny nikt nie chce wybaczyć Putinowi. To nie jest zabawne, ani to nie jest bajka. To jest prawdziwe życie. Prezydent Ukrainy odpowiedział też na pytanie, czy Kijów jest zatem w stanie wygrać wojnę z Rosją bez wsparcia ze Stanów Zjednoczonych, ponieważ widmo takiej sytuacji zbliża się do naszych wschodnich sąsiadów. Podczas udzielania odpowiedzi Zełenski kolejny raz uderzył jednak w retorykę Trumpa odnośnie Putina. Tak więc dzisiejsze pytanie brzmi, czy Ukraina może wygrać tę wojnę lub powstrzymać Rosję bez ciągłego wsparcia U S A? To będzie dla nas trudne, dlatego tu jestem, dlatego mówimy o przyszłych negocjacjach. Bez waszego wsparcia będzie trudno, ale nie możemy stracić naszych wartości, naszych ludzi. Nie możemy stracić naszej wolności. Tak więc wielu ludzi, Rosjanie przybyli na nasze terytorium, wiesz o tym. Rosjanie przybyli do naszych domów i wszyscy to widzieli. Obrazy wideo, wiele rzeczy. Zabili tak wielu ludzi. Tylko po to, żeby o tym zapomnieć? Żeby powiedzieć, że Putin to wspaniały facet? Nie, to nie dla nas. Wywiadu udzielił także Donald Trump, który podczas krótkiej rozmowy z dziennikarzami stwierdził zupełnie inaczej niż przed chwilą przytaczany Zełenski, przy czym można powiedzieć, że postawił ultimatum ukraińskiemu prezydentowi. Chcę, żeby to się natychmiast skończyło. Chcę zawieszenia broni teraz. On mówi, że nie chce zawieszenia broni. Cóż, nagle stał się wielkim człowiekiem, ponieważ ma U S A po swojej stronie. Albo to zakończymy, albo pozwolimy mu walczyć. A jeśli będzie walczył, to nie będzie łatwe, bo bez nas nie wygra. Następnie Trump w dosyć dwuznaczny sposób odpowiedział na pytanie, czy wyrzucił Zełenskiego z Białego Domu. Powiedziałeś Zełenskiemu, żeby opuścił Biały Dom? Nie muszę ci tego mówić.
Śmiało, myślę, że znasz odpowiedź. To jednak nie koniec gorzkich słów w stronę Zełenskiego, ponieważ dalej Trump stwierdził, że prezydent Ukrainy powinien przestać krytykować Putina. Musi powiedzieć, że chce zawrzeć pokój. Nie musi tam stać i mówić Putin to, Putin tamto, o wszystkich negatywnych rzeczach. Musi powiedzieć, że chce pokoju. Nie chce dłużej prowadzić wojny. Jego ludzie umierają. On nie ma kart. Musisz to zrozumieć. Co ciekawe, w sieci zaczęło też krążyć pytanie do Wołodymyra Zełenskiego na temat jego ubioru podczas oficjalnych wizyt. Dlaczego nie nosisz garnituru? Dlaczego nie nosisz garnituru? Jesteś najwyższym urzędnikiem w kraju i odmawiasz noszenia garnituru. Chcę tylko sprawdzić, czy masz garnitur.
Yeah, yeah. Really, I don't have such. Uh, I will wear costume after this.
Będę nosił garnitur po zakończeniu tej wojny.
Yes, maybe one, maybe something like yours.
Może coś podobnego do twojego.
Yeah, maybe some something better.
Może coś lepszego. Nie wiem.
I don't know. We will see.
Zobaczymy.
Maybe something cheaper.
Może coś tańszego. Dziękuję bardzo.
Thank you. Thank you for.
Co więcej, na miejscu obecny był też polski korespondent radia R M F F M, który przekazał, że za kulisami spotkania prezydentów doszło do kolejnej kłótni. Nieoficjalnie wiadomo, że już po kłótni, którą wszyscy widzieliśmy w gabinecie owalnym, doszło do kolejnej w czasie spotkania bez udziału dziennikarzy. Zełenski był źle traktowany, słyszał uwagi do sytuacji, w jakiej jest Ukraina i był przymuszany do ustępstw. Wówczas doszło do załamania się rozmów, napisał Paweł Żuchowski na X. W sieci pojawiła się też reakcja rosyjskich urzędników na wydarzenia w Waszyngtonie, gdzie wypowiedziała się między innymi Maria Zacharowa. Myślę, że największym kłamstwem Zełenskiego ze wszystkich kłamstw było jego stwierdzenie w Białym Domu, że reżim kijowski w dwa tysiące dwudziestym drugim roku został sam bez wsparcia, napisała rzeczniczka M S Z Rosji. Swoje zdanie wyraził także były prezydent i obecny szef Rady Bezpieczeństwa Rosji Dmitrij Miedwiediew. Bezczelna świnia w końcu dostała porządnego klapsa w gabinecie owalnym i Donald Trump ma rację. Reżim kijowski i gra z trzecią wojną światową, napisał Miedwiediew. Prezydent Donald Trump gościł u siebie też premiera Wielkiej Brytanii Keira Starmera, gdzie również padło kilka ciekawych deklaracji. Trump został zapytany między innymi o siły pokojowe na Ukrainie, gdzie nie zaprzeczył udziału amerykańskich wojsk. Czy widzi pan sytuację, w której siły amerykańskie mogłyby zostać rozmieszczone jako wsparcie w operacji pokojowej w bezpośredniej konfrontacji z siłami rosyjskimi? Jest coś takiego. Najpierw będziesz miał kraje Unii Europejskiej, ponieważ one tam są. My jesteśmy daleko, dzieli nas ocean. Chcemy mieć pewność, że to zadziała. Nie wiem, kiedy mówisz zabezpieczenia, masz na myśli zabezpieczenia psychologiczne, militarne czy inne. Ale jesteśmy zabezpieczeniem, ponieważ będziemy tam, będziemy pracować w kraju. Co więcej, można powiedzieć, że Trump po części wycofał się ze swoich deklaracji dotyczących szybkiej umowy z Rosją i dał do zrozumienia, że ciężko będzie zawrzeć porozumienie pokojowe.
Myślę, że mogę powiedzieć, że to będzie najłatwiejsza część. To część, na którą czekamy z niecierpliwością, ponieważ zapewnienie bezpieczeństwa to część, na którą wszyscy czekamy. To łatwe. Trudniejszą częścią jest zawarcie umowy, ale myślę, że przeszliśmy długą drogę. Wiele komentarzy wzbudziła też reakcja Trumpa na pytanie o to, czy nadal uważa on Zełenskiego za dyktatora, gdzie wielu zaniepokoiła odpowiedź amerykańskiego przywódcy, porównując ją do wielu reakcji jego poprzednika. Czy nadal uważa pan, że Zełenski jest dyktatorem? Tak powiedziałem? Nie wierzę, że to powiedziałem. W kontekście gwarancji bezpieczeństwa głos zabrała też szefowa europejskiej dyplomacji Kaja Kallas, której zdaniem tylko parasol bezpieczeństwa rozłożony przez NATO będzie skutecznie odstraszał Rosję. NATO nie jest tym, czego boi się Rosja.
NATO is not the thing that Russia is afraid of. Russia is afraid of democracy standing uh, to, to Russia, because NATO has never, and any NATO countries have never attacked Russia.
Rosja boi się wydatków demokracji przeciwko Rosji, ponieważ NATO nigdy i żaden z krajów NATO nigdy nie zaatakował Rosji.
The point is that uh, uh, why are we in NATO is because we are afraid of uh, Russia.
Chodzi o to, że dlaczego jesteśmy w NATO? Bo boimy się Rosji. A jedyną rzeczą, która naprawdę działa, jedyną gwarancją bezpieczeństwa, która działa, jest parasol NATO.
And the only thing that really works, the only security guarantee that works is the NATO's umbrella.
W tym kontekście ciekawe informacje donosi Bloomberg, który informuje, że Turcja wyraziła gotowość do rozmieszczenia wojsk na Ukrainie w ramach potencjalnych sił pokojowych. Prezydent Turcji Recep Erdogan omówił tę możliwość z prezydentem Wołodymyrem Zełenskim i ministrem spraw zagranicznych Rosji Siergiejem Ławrowem podczas oddzielnych spotkań w Ankarze na początku lutego, informuje Bloomberg, którego źródła podały warunki takiej misji. Turcja nie weźmie udziału, chyba że będzie bezpośrednio zaangażowana we wszystkie konsultacje i przygotowania do takiej misji, informują źródła. Warto tutaj jednak dodać, że Turcja ma drugą co do wielkości armię w całym NATO. Zachodnim liderom ostro odpowiedział z kolei Dmitrij Pieskow, który jasno zaznaczył, że Rosja nie jest skłonna do dyskusji na temat zwrotu okupowanych terytoriów w Ukrainie. Terytoria, które stały się podmiotami Federacji Rosyjskiej, zapisane w konstytucji naszego kraju, są integralną częścią naszego kraju, Rosji. Jest to czynnik absolutnie niezaprzeczalny i niepodlegający żadnym negocjacjom. Co ciekawe, innego zdania jest jednak Donald Trump. Panie prezydencie, czy są jakieś obszary Ukrainy, o których pan mówi, jeśli chodzi o oddanie Krymu? Czy doszedł pan już do szczegółów takiego porozumienia? Ma pan na myśli obszary, które zostały zajęte? Jest wiele obszarów, które zostały zajęte. Rozmawialiśmy o tym. Zajęto dużą część linii morskiej. Będziemy o tym rozmawiać. Zobaczymy, czy uda nam się ją odzyskać lub odzyskać znaczną jej część dla Ukrainy, jeśli będzie to możliwe. Będziemy o tym rozmawiać.
Zaniepokojony decyzjami Trumpa jest jednak premier Donald Tusk, który podczas wywiadu dla stacji T V N dwadzieścia cztery opowiedział o swoich odczuciach co do ruchów amerykańskiego prezydenta. Nieprzewidywalność, zmienność zdarzeń to jest to, w czym prezydent Trump czuje się bardzo dobrze. Ja jestem bardziej zaniepokojony wtedy, kiedy tę metodę stosuje agresywnie wobec sojuszników niż wobec przeciwników. Musimy to widzieć i nie możemy utkwić w żadnej iluzji, nie możemy wpadać w panikę, tylko trzeba sobie z tym poradzić, mówił Tusk. Premier pozytywnie ocenił z kolei niedawną wizytę prezydenta Dudy w U S A, podkreślając, że każdy bez wyjątku powinien dążyć do przekonania prezydenta Trumpa do naszych racji. Dla nowej administracji nie Europa jest centrum świata, nie Ukraina jest głównym problemem. To przesunięcie w kierunku Pacyfiku, to są Chiny w przyszłości, to jest kwestia Izraela i Iranu, to są ich priorytety, mówił Tusk. W jednym z ostatnich odcinków przytaczaliśmy też wypowiedź najprawdopodobniej przyszłego kanclerza Niemiec Friedricha Merza, który to stwierdził, że należy uniezależnić się od Stanów Zjednoczonych jak najszybciej. Moim absolutnym priorytetem będzie jak najszybsze wzmocnienie Europy, abyśmy krok po kroku mogli naprawdę uniezależnić się od U S A.
Priorität haben, so schnell wie möglich Europa so zu stärken, dass wir Schritt für Schritt auch wirklich Unabhängigkeit erreichen von den U S A. Ich hätte nicht geglaubt, dass ich so etwas mal in einer Fernsehsendung sagen muss, aber spätestens nach den Äußerungen aus der letzten Woche von Donald Trump ist klar, dass den Amerikanern, jedenfalls diesem Teil der Amerikaner, dieser Regierung, das Schicksal Europas weitgehend gleichgültig ist.
Nigdy bym nie uwierzył, że będę musiał powiedzieć coś takiego w programie telewizyjnym, ale po wypowiedziach Donalda Trumpa, najpóźniej w zeszłym tygodniu, widać wyraźnie, że Amerykanom, przynajmniej tej części Amerykanów, tej administracji, los Europy jest w dużej mierze obojętny.
Ich bin sehr gespannt, wie wir auf den NATO-Gipfel Ende Juni
Teraz na słowa Merza odpowiedział sekretarz stanu Marco Rubio, który nawiązał do małych wydatków na obronność, między innymi właśnie Niemiec.
My reaction is NATO is not in jeopardy.
Moja reakcja jest taka, że NATO nie jest zagrożone.
The only thing that puts NATO in jeopardy is the fact that we have NATO allies who barely have militaries or whose militaries are not very capable because they've spent forty years not spending any money on it.
Jedyną rzeczą, która sprawia, że NATO jest zagrożone, jest fakt, że mamy sojuszników NATO, którzy ledwo mają siły zbrojne lub których siły zbrojne nie są zbyt zdolne, ponieważ przez czterdzieści lat nie wydawali na nie żadnych pieniędzy.
We, we've been NATO. And all President Trump has argued is what every president, every American president has argued for the last thirty years, and that is these are rich countries, especially in Western Europe.
Byliśmy NATO. Prezydent Trump argumentował to, co każdy amerykański prezydent przez ostatnie trzydzieści lat, że są to bogate kraje, zwłaszcza w Europie Zachodniej. Mają dużo pieniędzy, powinny inwestować w swoje bezpieczeństwo narodowe, a tego nie robią.
They have plenty of money. They should be investing that in their national security, and they're not. You have countries spending one and a half percent, one percent of their economy, and we just can't keep subsidizing that.
Kraje te wydają półtora, jeden procent swojej gospodarki, a my nie możemy tego dalej subsydiować. To niesprawiedliwe i nie do utrzymania.
It's not fair and it's not sustainable.
Niepokojące informacje przekazał też Krzysztof Gawkowski, który podczas konferencji prasowej oznajmił, że nasilają się ataki na polską infrastrukturę krytyczną.
Cyberwojna trwa. Nie powinniśmy tego ukrywać, tylko powinniśmy to nazywać. Obserwujemy nasilenie ciągłe działań o charakterze hybrydowym, które mają za zadanie rozproszenie, zniszczenie, zakłócenie działań, które podejmuje je państwo w zakresie infrastruktury w cyberprzestrzeni. Ale mamy też cyberataki, które codziennie spływają z terytorium Rosji.
Każdego dnia zgłaszanych jest około dwóch tysięcy incydentów. Miesięcznie to liczba przekraczająca sześćdziesiąt tysięcy incydentów, które dotyczą polskiej cyberprzestrzeni.
W związku z tymi wydarzeniami minister ogłosił nowy program warty kilkaset milionów złotych, który ma pomóc w modernizacji systemu ochrony danych.
Rząd polski będzie realizował nowy program wsparcia cyberbezpieczeństwa na poziomie rządowym, na poziomie instytucji rządu, ale też na poziomie wojewódzkim i instytucji podległych. Ponad trzysta pięćdziesiąt milionów złotych, które ma zapewnić spójne i dobre funkcjonowanie instytucji państwa w obliczu cyberniebezpieczeństw, jest dla nas priorytetem.
Rosyjska F S B poinformowała, że aresztowała dwóch przedstawicieli kościoła podejrzanych o spiskowanie w celu zabicia duchownego bliskiemu prezydentowi Władimirowi Putinowi na polecenie ukraińskiej agencji wywiadowczej. Domniemanym celem był sześćdziesięciosześcioletni Tichon Szewkunow, którego rosyjskie media przez lata opisywały jako spowiednika Putina. Utrzymuje on publiczną znajomość z Putinem od późnych lat dziewięćdziesiątych, a Kreml twierdzi, że obaj mężczyźni dobrze się znają, informuje Reuters. Dalej na te doniesienia zareagował rzecznik Kremla. Jest jasne, że reżim w Kijowie niczego się nie boi. W tym przypadku nic nie jest święte. Zostało to po raz kolejny potwierdzone, mówił Pieskow. Następnie F S B poinformowała w oświadczeniu, że zatrzymała dwóch mężczyzn, którzy według niej zostali zwerbowani przez ukraiński wywiad wojskowy za pośrednictwem Telegrama w połowie zeszłego roku. F S B doniosła też, że przechwyciła improwizowany ładunek wybuchowy i dwa fałszywe ukraińskie paszporty. Co więcej, rosyjskie władze opublikowały nagrania wideo, na których obaj mężczyźni przyznają się do spisku. Jednak warto zwrócić uwagę na wahania się mężczyzn z nagrań, dlatego też nie wiadomo, w jakich warunkach przyznali się oni do winy. Jeden z nich mówił, że został zwerbowany do monitorowania ruchów Szewkunowa i grożono mu zamordowaniem jego krewnych, jeśli się nie podporządkuje.
Яков Попович Денис Валерьевич, являлся помощником митрополита Тихона, был завербован сотрудниками с целью слежки за передвижениями митрополита Тихона.
Jar Popowycz, obywatel Ukrainy, był asystentem metropolity Tichona i został zwerbowany przez G U R do śledzenia ruchów metropolity Tichona. Drugi z mężczyzn w swoim zeznaniu powiedział natomiast, że otrzymali oni bombę domowej roboty do przeprowadzenia wspominanego ataku.
Покушение было запланировано
Zamach został zaplanowany poprzez detonację improwizowanego ładunku wybuchowego, który został przeniesiony przez sieć skrytek i jego eksplozję w domu metropolity krymskiego.
проведение действия передано Тихона Шикунова.
Dalsze działania po realizacji tego zadania przedstawiono jako opuszczenie terytorium Federacji Rosyjskiej za pomocą sfałszowanych ukraińskich paszportów.
Дальнейшие действия территории Российской Федерации при помощи поддельных украинских паспортов.
A jeśli podoba Wam się ten materiał i chcecie być na bieżąco z najważniejszymi informacjami z Polski i ze świata, to zachęcam do polubienia tego filmu oraz subskrypcji kanału Wiadomości. Dzięki, do zobaczenia już jutro w kolejnym odcinku.